Wam jeszcze chciałem pokazać, jak to działało do tej pory. No nie, że historia w Bitcoinie się powtarza, że tak powiem, rymuje się, no nie, nie jest ona identyczna. Tak spójrzcie po takich wykresach. To jest do tych wszystkich, którzy panikują, że to, ale Kubuś, wiesz, ja sprzedam na górce, no nie, bo teraz jest już górka, to ja sprzedam na górce i odkupię, no nie, bo no powiem wam, że nie odkupisz. Wiesz dlaczego? Bo mówię, mój kolega nie sprzedał na górce mieszkania i nie odkupił na dołku bitcoina. Tak po prostu. Jeżeli ty teraz tego nie rozumiesz, to nie trafisz. Tak po prostu nie trafisz w te dołki, bo to jest tylko jedna grupa, co trafia w te dołki bitcoina, co sprzedaje na górce, a kupuje na dołku i oni <laughs> należą do jednej ekipy, no nie, a to ta ekipa się nazywa kłamcy. Tak po prostu, to się nie dzieje. Nie trafisz, mówię, nie wyjdzie ci to. No ale mówię, nie panikuj, bo jeszcze to nie jest górka bitcoina. Widzicie, co się dzieje? 2012, jaki był wystrzał? Widzicie tutaj taki wystrzał? Teraz? W 2024? Bo ja nie widzę. Czekamy. Po prostu poczekamy na ten wystrzał. To tak mówię, abstrahując do ceny, no nie, bo mówię, bo ja jak będzie tutaj ta górka, no nie, widzicie tutaj ta, gdzie jestem w 2020 roku, bo tego dnia ja będę kupował bitcoina. Pamiętajcie, jak wy będziecie się telepać, sprzedawać, no nie, to ja będę dalej kupował bitcoina. Ja kupuję codziennie i tego dnia też kupię. Rozumiecie? Bo u mnie jest zakład, zakład nie jest na pół roku. Ja kupując tego bitcoina, trzymam go forever. Tutaj, tak po prostu. Ja po prostu sprzedaję te pieniądze, które do mnie przyjdą za moją pracę, którą no nie wykonuję i dostaję te pieniądze. Ja tego dnia na samej górce dalej będę się zakładał, że ten bitcoin tutaj kupiony przetrzyma lepiej wartość niż te 10 funtów. Dlatego będę to robił, pamiętajcie. I o to tutaj chodzi, no nie? No ale mówię, jeżeli wy teraz sprzedajecie, wymieniacie tam, bo jesteście zarobieni, bo kupiliście tutaj i jesteście zarobieni. Okej, mówię, no nie, ale w którymś momencie znowu was to złapie. Takie uczucie, kurka, ten, no źle zrobiłem, no nie? To mówię, a mówię, ja tu na tym kanale nie hoduję takich. Nie hoduję spekulantów, bo was, Fed was już wychował, no nie spekulantów. Tym pieniądzem wychowali spekulantów, bo gdyby nie ten pieniądz, nie musielibyście spekulować. Ja tu mówię, ja tu tworzę takich ludzi, którzy, przynajmniej mam zamiar, no nie, którzy po prostu to zrozumieją, że w tym aktywie się przechowuje swoją wartość i że nikt wam tego nie jest w stanie odebrać. No i bo wszystko inne wam odbiorą. Zaraz wam coś pokażę, taką ciekawostkę. Wam to odbiorą, no nie. Także mogą. Tutaj wam pokażę, no nie. Spójrzcie, to jest moja inwestycja w nieruchomość w Anglii, no nie. I zobaczcie.
Na następny rok, jak sobie postanowili odbierać nam majątek tym, co mają. Widzicie, tutaj jest, to jest council tax, czyli podatek od nieruchomości. No nie, z racji tego, że to jest moja druga nieruchomość, Second Home Premium. Widzicie tutaj, plus ile? 100%. Rozumiecie? Tak wam będą odbierać majątki. Każde. Bo mogą. Tam, gdzie człowiek może, to będzie. Tak po prostu. Tak zawsze było, no nie? Tak zawsze było i tak będzie, to się nie zmieni. I tutaj, no nie mówię, to ja tak wam chciałem pokazać na dowód, no nie? Nie będę płakał, bo to nie ma co płakać, tylko po prostu trzeba podejmować jakieś tam decyzje. 100% więcej podatku podnoszą, bo mogą, no nie? I będę płacił te 100%, no nie? Chyba że sprzedam tą nieruchomość. <laughs> To jak myślicie? <laughs> Sprzedam nieruchomość i kupię bitcoina? O. <laughs> Dobra, no to dochodzimy do wspólnych wniosków. Widzę, że mam nadzieję, że zakiełkowałem wam trochę, że moja strategia jest słuszna. Bo tak samo będzie, wiecie, tak samo oni mogą zrobić z tym BlackRockiem, z tymi ETF-ami. No nie rozumiecie, że ETF-y możecie sobie trzymać, ale będziemy je opodatkowywać. Teraz 2% tego BlackRocka i więcej opodatkują i BlackRock was, no nie, po prostu będzie wyciągał więcej procent od tego podtrzymania, no nie. No, dlatego mówię, w ETF-ach to nie dla nas. Nie dla nas, bo my jesteśmy tak wcześnie na rynku, że możemy po prostu sami sobie kupować tego bitcoina. ETF-y są dla leniwych ludzi. Dla tych, którzy nie chcą. No i to jest bardziej niebezpieczne, bo jak ty trzymasz swojego bitcoina, to wiadomo, to jest twój, nikt o tym nie wie. No nie, że ty po prostu przekazujesz później tam swoim kolejnym pokoleniom tego bitcoina i oni wcale nie muszą z niego korzystać, no nie, bo po prostu mogą po prostu żyć. No wyobraź sobie teraz, co byś robił, no nie? Każdy z was niech sobie siądzie, zrobi taki eksperyment. Eksperyment myślowy. Jak jesteś tam w swojej pracy, robisz jakąś tam pracę, ja na przykład robię to, co lubię, no nie, no nie. I masz świadomość w głowie, no nie, że cokolwiek nie zrobisz, no nie, to jesteś zabezpieczony ogromnym majątkiem. No nie, jakby twoje życie wyglądało, gdybyś miał to w głowie w każdej chwili? Czy byś więcej pasji wkładał w swoją pracę? No nie, bo nie martwiłbyś się różnymi innymi sprawami, które byłyby dla ciebie nieistotne, tak po prostu. No i to szykujecie swoim dzieciakom, takie właśnie uczucia. Wystarczy, że zacznie się kupować bitcoina, ponieważ oni będą mogli robić, co będą chcieli. Pójdą do jakiejś pracy, nie będą się bali, że ich z tej pracy wyrzucą. Nie, bo oni będą po prostu, to będzie ich wybór, ta praca. Będą to robić z pasją, bo ty tak samo byś robił. Jeżeli sobie pomyślisz, że masz 10 milionów ten, no nie, 10 milionów dolarów, załóżmy, że nikt o tym nie wie, że ty masz 10 milionów dolarów, no nie, w bitcoinie, czyli w swojej głowie, no nie, no to wiesz, no to już mniejszy wpływ ma na ciebie jakaś sytuacja w pracy, cokolwiek, no nie? I tak samo będzie z waszymi dzieciakami po prostu. No, dobra, to taki mój krótki przekaz. Nie dajcie się wysterować, nie dajcie się wyrolować tym o wszystkim właścicielom ziemskim, właścicielom waszego życia. No nie, bo wiecie, całe życie pracujecie na jakiejś tam nieruchomości, przynajmniej u mnie było tak do tej pory, jak się nie zapoznałem się z Bitcoinem, to tak właśnie działałem, szukałem cały czas różnych jakichś tam tych, no nie, form przechowywania tej swojej wartości, no nie, wybrałem nieruchomość i tak nas teraz tutaj wynagradzają i mówię, no nie, do wszystkich to kiedyś dojdzie, że teraz jest czas Bitcoina, ale wy macie tą wiedzę od Kubusia wcześniej. Korzystajcie, bo mówię, bo na razie jest nas mało, zobaczcie, ja mam tam 77 subskrybentów, wiecie, jeżeli będzie ludziom to klikać, będą szukać takich rzeczy, takich informacji, do mnie tu będzie przychodzić po 10, 20, 30 ludzi, no nie, dziennie na mój kanał, to słuchajcie, to będzie już po ptakach, no nie, a teraz macie ogromną przewagę, jeżeli po prostu zaczniecie to robić, zacznijcie po prostu kupować i nigdy tego nie sprzedawajcie. Yo, Kubuś Arystokracja, trochę długo, trzymajcie się, yo! Pozdro.